Hello mordy i wariaty, z tej strony Rafał z Pajęczego Gniazda. Dzisiaj jedziemy w trasę do Zielonej Góry, aby odebrać samca pająka, który zdradzę później jaki dokładnie gatunek, który przyjechał do mnie z Kolonii. Także jedziemy!
<laughs> Czemu ty tak krzyczysz?
Chciałem, żeby było tak jak w innych takich filmach, gdzie emocje tam, wiesz, że, że jadą w trasę, tu się coś dzieje. I tak to wyszło.
<laughs> Pięknie.
No to jedziemy. Zaraz zobaczymy, czy są jeszcze.
Właśnie jedziemy do stacji paliw, która ma krokodyla. Tak, Rafał?
Tak, autoport pod myśli Bożej.
Ale nie wiemy, czy tam jeszcze jest. Rafał tutaj opowiada ciekawe historie <laughs> na temat tego, skąd się wziął.
No, z, z, z Poznania ten przywoziło gościowi kiedyś jaja do inkubacji, bo tak słyszałem, nie? I, i jak przywieźli raz mu te jaja, to to po prostu zo ten, nie odebrała akurat jaj krokodyla czy tam aligatora, nie pamiętam. No, no i został mu kurwa <laughs> ten aligator i sobie zostawił go. Po prostu zwierzątko fajne.
Bo on pomagał tym ludziom z zoo z Poznania, tak?
Tak, tak, inkubował im jaja, bo fermy kur miał.
A. Aha, no to zobaczymy, czy jest.
No, zobaczymy zaraz. Jest.
Ale jakoś w to nie wierzę, że tu jest.
Ew.
Zobaczymy. Drzwiami na wprost. Wow, tego się nie spodziewałam.
Co to jest? <laughs>
Co?
No, naprawdę. <laughs> Chyba po posiłku jest, bo trochę przybrudzony. <laughs> Na pysku.
What? Co tu się dzieje w ogóle?
No mówię, że od lat tu jest. <laughs>
No ja, ja w to nie wierzyłam.
Jeszcze pamiętam, jak za dzieciaka tu zajeżdżaliśmy sobie <laughs> zobaczyć.
Ale jaki ładny domek ma taki, nie?
No tak, musi mieć. <laughs>
Ładnie to wygląda.
No może tutaj ująć pyszczek jego. Śpi sobie.
W ogóle można sobie tutaj usiąść.
Się wygrzewa.
Kawy się napić, nie?
No.
<laughs>
Widzisz, jaki brudny po posiłku jest?
A co on je?
Mięso.
Ojej, chyba.
Jeszcze rybka jakaś tam pływa w baseniku.
Ale jakie mięso on je?
Różne, każdy.
O nie.
Wszystko może zjeść.
Zaskoczona jestem. Muszę przyznać.
O masz, krokodyl. Widzisz? Kajm, Kajman krokodilus. To, czyli to kajman okularowy dokładnie. Możesz pokazać na tablicy.
Aha. A gdzie rybki pływają? Aha, widzę, no.
A mnie pływa jakaś. Sobie może chapnąć.
Tak. Mhm.
No.
No i tak sobie siedzi. Super.
Sobie na tablicy tutaj.
Krokodyl.
Nie, masz tam kajman okularowy. Kajman, kajman krokodilus. <laughs>
Bryl Kajman. No i skąd on się tu wziął? Z zoo, tak?
No.
Wow. No cudne. To był kurczę krokodyl. No po prostu wow, jestem w mega szoku. Więc Rafał, <laughs> nie kłamałeś.
Dlaczego mam kłamać?
Naprawdę jest to stacja paliw pod Myśliborzem, tak? I tutaj sobie można zobaczyć krokodyla.
Mhm.
Ale wiecie, tak wbiliśmy na tę stację i to było takie, kurczę, no na zwykłym jakimś Orlenie, czy co to tam, <laughs> byłby krokodyl, a i tak niepewnie się trochę pytam babki, a babka mówi, tak jest. <laughs> Więc hit jakiś.
No bo tu trochę tej stacji w ogóle się zmienił układ, od kiedy ostatnim razem byłem tutaj. Bardzo się zmienił układ, bo do budówki jakiejś zrobili ten, bo tak kiedyś było, że po prostu była stacja benzynowa i takie bezpośrednie przejście korytarzem do, do restauracji. I w tym korytarzu był ten kajman. Teraz widać ten, poprzebudowywali wszystko, dlatego się trochę zagubiłem.
W prawo na rozwidleniu.
No ale dobrze pamiętałem, że tutaj jest. Także zwierzątko dalej żyje, ma się dobrze, widać było po posiłku. I sobie spał.
Jesteśmy w Zielonej Górze i właśnie szukamy jakiegoś lokalu, żeby sobie kawkę wypić albo coś zjeść. O, jak ładnie. Jest z nami mój kuzyn, Konrad. <laughs> Bardzo ładnie tu.
Masz kebab i czekolady.
O, może tu pójdziemy zobaczyć, co myślicie?
Chodź.
Rafałek, jak się podoba? Zimno trochę, nie?
Nie no, zimno, ja, ja tu po pająka przyjechałem.
Zimno, ręce w kieszeni trzeba trzymać.
<laughs> Idziemy tutaj i zobaczymy, co będzie.
When you realize there's no more life left in your eyes, when you have enough, you feel like standing still and rot.
A więc jesteśmy już w domu. Było jakieś tam pierdu, pierdu o antenach na statuetkach i, i Zielonej Górze. No ale nie po to byliście tutaj, tylko po tę zawartość tego styroboksu. A więc, co ja tu mam? Najpierw powiem, skąd w ogóle to przyjechało, bo przyjechało aż z Köln, czyli Kolonii. A odbierałem to w Zielonej Górze od kuzyna Natalii, bo przywiózł ze sobą, załatwił mi to Andrzej, bo to dosyć ciężki temat do znalezienia, także coś ciekawego tu mam. No ale od czego ma się kolegów, no się udało załatwić. A co tu mamy? Już się nie mamy przekonany. Także powoli otwieramy ten styroboksik. Elegancki, przywieziony. Proszę bardzo. Jaki fajny styroboksik. Kot się też nie mógł doczekać. A teraz widzę, że zauważył karaczany. A więc tutaj otwieramy. Mamy pudełeczko i mamy sobie papierek zabezpieczający. A my się skupimy na tym pudełeczku. Jak widzicie nazwę, możemy sobie tutaj elegancko przyświecić. Kot już zadowolony.
No wyrzuć go.
Sio, sio, sio! Idź do karaczanów. Tam się baw. Jest tu Devamanta. Samiec Haploclastusa Devamanta. Proszę, z grudnia dwudziestego trzeciego, czyli przed Wigilijny. Adulcik. Normalnie rarytasik niesamowity. Proszę bardzo. Pędzla wezmę i wam go tutaj pokażę lepiej.
O, się chowa dziad. O, nawet się postawił. Możesz tutaj tak przybliżyć, bo w ogóle spójrzcie.
Boję się go.
Nie bój się, jak trzymam.
No nie, weź, bo się boję.
Ja trzymam, daj mi ten aparacik. O, chcę wam go pokazać z racji jego kolorystyki. Patrzcie, on jest brązowy, ale jaki ma cudowny złoty karapaks. To jest normalnie cudo. Podoba mi się takie zestawienie kolorów. Ale te bulbusy wystawił do góry. Ale będzie tutaj... Ja pierdzielę, no tak bulbusy pięknie wystawił do góry. Gotowiutki do akcji. Malutki samczyk Haploclastus Devamanta z pięknym złotym karapaksem, który już może nawet jutro go wezmę i do samiczki wpuszczę. Także mi się udało go zdobyć. Ja tu wezmę jeszcze, żeby wam powiedzieć w ogóle, jaką to ma wielkość, bo to jest naprawdę maleńkie. On ma dosłownie trzy D C. I to chyba na puściutko nawet, bo nic nie jadł. Jaki malutki odwłok ma, <laughs> śmieszny taki. <laughs> Ale te bulbusiki w ogóle to jest coś wspaniałego. Także ja wam powiem, mi on tak się bardzo podoba, chyba nawet bardziej niż ta kolorowa samica. Taki, mówię, brązowo, brązowy z tym złotym karapaksem. No coś cudownego. Idealne zestawienie kolorów. Jest jak klejnot. Rodowy z bulbusami. Także to cudo dzisiaj do mnie przyjechało. Bardzo długa droga go, bardzo długą drogę przebył. Przyjechał w czwartek. Odebrałem go w sobotę, a wy oglądacie to w niedzielę. Także świeżutki temat. Jak wam się podoba, dajcie znać w komentarzach, bo mi cudownie się podoba. <laughs> Naprawdę, no to jest cudo. Cudo. Jak Natalia ci się podoba?
Spoko jest, no takie jak wszystkie.
Jak, jak wszystkie.
<laughs>
Jak możesz powiedzieć, że jak wszystkie? Jak każdy gatunek się od siebie różni. To wymagasz ode mnie, żebym ci powiedział, że o, jakie te buty inne są od tych. A ty mówisz, że wszystkie pająki takie same.
Bo buty mam różne.
A ja mam różne pająki. <laughs>
<laughs>
No ale jestem zadowolony. Będzie się działo. Jak widzicie, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zapowiada się grubo. Także będziemy mieli dużo, dużo zabawy. Jeszcze Natalia powiedziała, że będzie montować ten film. Tak więc też dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podoba montaż tego filmu. Mam nadzieję, że będzie wszystko git, bo Natalia tutaj doświadczona jest w różnych rzeczach. Także myślę, że elegancko sobie da radę. A my na dzisiaj będziemy się żegnać. Ja zrobię film o tym, jak dopuszczam dewamanty. Zrobię dla Was opisik. A na razie to cześć! Żegnajcie, do następnego razu. Oczywiście nie tak, że żegnajcie, że już się nie widzimy, bo musimy się zobaczyć. Także do zobaczenia, może lepiej powiem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!